W końcu nadszedł ten długo oczekiwany czas. Tegoroczni maturzyści poznali swoje wyniki egzaminu dojrzałości. 7 lipca o godzinie 8:30 tegoroczni absolwenci szkół ponadpodstawowych poznali wyniki matur. Centralna Komisja Egzaminacyjna w piątek przedstawiła wstępne wyniki pokazujące, że egzaminy maturalne zdało 84,4% absolwentów. 11,3% pechowców ma prawo do sierpniowej poprawki, co oznacza, że oblali jeden egzamin. Matury nie zdało więc 4,3% abiturientów.
Jeżeli chodzi o ekonomik, w zasadzie praktycznie w każdym kierunku, na każdym kierunku wyniki egzaminu maturalnego są lepsze niż w roku ubiegłym, nawet dużo lepsze. Ekonomik napisał maturę powyżej średniej wojewódzkiej i powyżej średniej krajowej, co w ostatnich latach, delikatnie mówiąc, nie było standardem. Pierwsze liceum natomiast dociągnęło do drugiego. W zeszłym roku była różnica 7 punktów, w tym roku nawet część dziesiąta punktu jest lepsza na rzecz pierwszego liceum. Jednym słowem, nasze licea maturę napisały na grubo ponad 97%. Z dużym prawdopodobieństwem 100% będzie pewnie po poprawkach sierpniowych. Oczywiście na swoim bardzo wysokim poziomie mechanik grubo powyżej średniej krajowej i grubo powyżej średniej wojewódzkiej kilkanaście procent. Poziom, za każdym razem to podkreślamy, jeżeli chodzi o mechanik, jest na poziomie zdawalności w klasach licealnych.
Jak dodał Marek Kurpis, na dobrym poziomie uplasowała się też raciborska budowlanka.
W budowlance jest czasami bardzo duża różnica między zdawalnością matur na poszczególnych kierunkach. Ta tendencja jest dalej zachowana. Na pewno technik budownictwa, technik analityk zawsze na bardzo solidnym, wysokim poziomie. Gorzej z technikiem aranżacji wnętrz, czy nieco gorzej troszkę z technikiem gastronomii i żywienia. No tutaj te tendencje są mniejsze, jeżeli chodzi o maturę, zdawalność egzaminów zawodowych większa.
W tym roku egzamin był przeprowadzony w dwóch formułach. Jedna dla absolwentów ośmioletnich podstawówek, którzy ukończyli czteroletnie licea. Druga formuła dotyczyła absolwentów gimnazjów, którzy maturę zdawali po skończeniu techników oraz szkół branżowych drugiego stopnia. Wszystkie dane tegorocznego egzaminu dojrzałości będą analizowane we wrześniu, po egzaminach poprawkowych, dodał Marek Kurpis.
Informacje na pewno będą analizowane przez dyrektorów szkół i przez rady pedagogiczne. Mam nadzieję, że z takim samym rezultatem na przyszły rok jak w tym roku. No a my będziemy się zajmować wstępnie na Komisji Oświaty 18 lipca, ale to są na razie wstępne dane. Natomiast dosyć szczegółowo na ten temat będziemy po poprawkach rozmawiać na Komisji Oświaty w miesiącu wrześniu.
Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami Centralnej Komisji Egzaminacyjnej wyniki matur 2023 zostały udostępnione na indywidualnych kontach uczniów w zintegrowanym systemie usług edukacyjnych. Teraz abiturienci muszą wprowadzić swoje wyniki do systemu wybranej przez siebie uczelni. Czas w tej kwestii jest bardzo istotny. Niektóre uczelnie jako termin na zamieszczenie wyników w uczelnianym systemie ustaliły nawet sam dzień 7 lipca. Starosta raciborski Marek Kurpis już dziś życzy maturzystom powodzenia.